Dzień dobry, witam Was na zajęciach z muzyką. Dzisiaj piosenka Jadą, jadą misie. Posłuchajcie. Jadą, jadą misie, tra la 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 la, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do boru, narobiły rumoru. Jadą, jadą misie, tra la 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 la, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. A misiowa jak może, prędko szuka w komorze, plaster miodu wynosi, pięknie gości swych prosi. Jadą, jadą misie, tra la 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 la, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Zjadły misie plastrów sześć i wołają jeszcze jeść. Zjadły misiu plastrów sześć i wołają jeszcze jeść. Jadą, jadą misie, tra la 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 la, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do boru, narobiły rumoru. Taką mamy piosenkę. Bierzemy się. Zagadki. Pierwsza zagadka. Jak przyjechały misie do lasu, to co narobiły? Hałasu. A jak do boru, wiecie co to jest bór? Bór to taki ciemny las. Jak przyjechały do boru, to co narobiły? Rumoru. Rumor to też jest hałas. Ale druga pani misiowa jak może, prędko szuka w komorze. Co szuka pani misiowa w komorze i co przynosi? Może wiecie, plaster miodu. A dalej zjadły misie plastrów. No właśnie, ile zjadły plastrów? Sześć. I wołają jeszcze spać. Nie, nie spać. Jeść. Zjadły misiu plastrów sześć i wołają jeszcze jeść. Posłuchajcie tekstu. Jadą, jadą misie, tra la, tra la la. Jeszcze raz. Jadą, jadą misie, tra la, tra la la. Jadą, jadą misie, tra la, tra la la. Powtórzcie razem ze mną. Jadą, jadą misie, tra la, tra la la. Śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Śmieją im się pysie, ha, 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 ha. No dobra. Każda ze zwrotek zaczyna się dokładnie od tego samego. Zaśpiewajmy teraz czwartą zwrotkę.
Jadą, jadą misie, trala, tralala. Teraz wy. Śmieją im się pysie. Śmieją im się pysie. Ha, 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 ha. Dobrze. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu. Powtórzcie. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu. Przyjechały do boru, narobiły rumoru. Przyjechały do boru, narobiły rumoru. Jeszcze raz. Od początku. Jadą, jadą misie. Jadą, jadą misie. Trala, tralala. Śmieją im się pysie. Ha, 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 ha. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu. Przyjechały do boru, narobiły rumoru. W przerwach między jedną zwrotką a drugą będziecie musieli robić to, co misie. Czyli będziemy teraz tak robić jakiś rumor. Co to znaczy rumor? Już mówiłem. Hałas. Czyli biegamy po pokoju, krzyczymy ha, ha! Jak przestanę grać, co? Dobra. Śpiewamy najpierw pierwszą zwrotkę, a później robimy w całym mieszkaniu rumor. Hałas. Podnosimy ręce do góry, krzyczymy a i biegamy. Nie? I, i jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Przyjechały do lasu. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu. Przyjechały do boru, narobiły rumoru. Przyjechały do boru, narobiły rumoru. Biegamy i krzyczymy. Krzyczymy a. Druga zwrotka. Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją mi się pysie, ha, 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 ha. A misiowa jak może, powtórzcie ze mną tekst, tylko ten fragment. A misiowa jak może, prędko szuka w komorze. Plaster miodu wynosi, powtórzcie, plaster miodu wynosi, pięknie gości swych prosi. Pięknie gości swych prosi. Dobra, jedziemy. Jadą, jadą misie. Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. A misiowa jak może, a misiowa jak może. Szu- prędko szuka w komorze, prędko szuka w komorze, plaster miodu wynosi, pięknie gości swych prosi. Co robimy w drugiej zwrotce? Kłaniamy się, kłaniamy się, kłaniamy się, kłaniamy się.
Dobra. Jadą, jadą misie. Trzecia zwrotka. Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Zjadły misie plastrów sześć. Zjadły misie plastrów sześć i wołają jeszcze jeść. I wołają jeszcze jeść. Zjadły misie plastrów sześć. Śpiewacie ze mną? I wołają jeszcze jeść. Co robimy? Zjadamy, a później krzyczymy jeść. Am, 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 am. Zjadamy. Zjadamy. Krzyczymy jeść. Ostatnia zwrotka jest najtrudniejsza, bo jest taka sama jak pierwsza. I jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Przyjechały do lasu. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu. Przyjechały do boru, narobiły rumoru. Krzyczymy! No dobra, całość. Zobaczymy, czy pamiętacie. Jadą. Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do boru, narobiły rumoru. Biegamy i krzyczymy. Jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. A misiowa jak może, prędko szuka w komorze, plaster miodu wynosi, pięknie gości swych prosi. Kłaniamy się, kłaniamy się. Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Zjadły misie plastrów sześć i wołają jeszcze jeść. Zjadły misie plastrów sześć i wołają jeszcze jeść. Krzyczcie jeść! Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie, ha, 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 ha. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do boru, narobiły rumoru. Krzyczymy i biegamy po całym pokoju. Taką piosenkę mamy na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobała. O misiach. Do widzenia. Pa, pa!